Eli, Eli, Uli, Leli, Eli, Leli, ja. Niesie dziecię twoje życie, jak lelia rozwija. Łąką rosą po leszczynie, borem, borem leleje. Niech cię minie to, co gorzkie, niech zostawi zmartwienie. Łąką rosą po leszczynie, leli, leli na sianie. Powiadają, że ty zginiesz, a to tylko gadanie. Eli, leli po leszczynie, moim winie, moim winie. Powiadają, że przebiją ciało mojej dziedzinie.
Próbuję tam podpiąć.
Niesie dziecię twoje życie, jak lelia rozwija. Łąką rosą po winie, steczką drogą parobek. Ponoć świecie już ścinają czarne drzewko krzyżowe. Powiadają, ugadują o cierniowej koronie, ale tego nie zgadują, że ja ciebie obronię. Odejdźże wielki świecie od syneczka mojego. Ja obronię moje dziecię od krzyża czarnego. Eli, Eli, Uli, Leli, Eli, Leli, ja. Niesie dziecię twoje życie, jak lelia rozwija. Łąką rosą po leszczynie, polem, borem leleje.
Niech cię minie to, co gorzkie, niech zostawi zmartwienie. Eli, leli, luli, leli, eli, leli, luli, leli, eli, leli, luli, leli, eli, leli, laj.
Jest to uroczystość już ze swoimi tradycjami pewnymi, ponieważ udaje nam się regularnie organizować te koncerty, te spotkania dla środowiska lokalnego już od pięciu lat. Jest to więc nasze piąte tego, typ, tego typu spotkanie. Cieszymy się bardzo, że udaje nam się te koncerty dla naszych mieszkańców organizować, że ta uroczystość, można powiedzieć, na stałe wpisała się do programu pracy naszej placówki. I cieszymy się bardzo, że tyle ludzi, tyle osób, tyle mieszkańców Lubrańca co roku uczestniczy w tych koncertach.
Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał. Muzyki. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dur, raz niżej w mol. Nieszczęsny król ułożył Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja. Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękności na zawsze cię podbiła. Kuchenne krzesło tronem twym ostrzygła cię, już nie masz sił i z gardła ci wydarła Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja.
Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła blask, nieważne czy usłyszysz dziś najświętsze czy nieczyste. Alleluja, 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 Alleluja. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając głośnie, grając na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe anioły pokorze, Tobie serca, o Boże, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł pański anioł Boży prawdziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Króla niebieskiego zstąpiły, z nieba wysokiego pobudziły pasterzu, dobrych tu swego stróżu. Śpiewanie, śpiewanie, śpiewanie. Pobudziły pasterzu, dobrych tu swego stróżu. Śpiewanie, śpiewanie, śpiewanie. Chwała Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi.
Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, kto tobie życie dał?
Mario, czy już wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz. Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar. Chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan. Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jam jest.
Bardzo cieszę się, że jestem tutaj zapraszany. Dobrze współpracujemy jako powiat włocławski z zespołem szkół w Lubrańcu, chociaż oczywiście nie jest to nasza jednostka. To tutaj organizuje konkursy Mój Ci On jest powiat włocławski. Często biorą w nich udział właśnie te bardzo zdolne dziewczyny z Lubranieckiego Centrum Dziedzictwa Kulturowego, gdzie pan Wojciechowski tak pięknie je przygotowuje. Dzisiaj właśnie widzę, że będą te dziewczyny, inne. W ogóle wspaniała lubraniecka młodzież i cieszę się, że dzisiaj wyjątkowo będę mógł tego słuchać ze swoją żoną.
Maryjo, Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta porodzi w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za bezpłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Oto ja, służebnica Pańska, Jemu chcę służyć, należeć do Niego.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Zapisano w rozdziale drugim Ewangelii według świętego Łukasza.
Mój Józefie, bardzom słaba. Sił już nie mam, iść nie mogę. Coraz ciemniej, noc zapada. Ogarnia mnie jakaś trwoga, choć moc Pańska jest nad nami.
Może tu się zatrzymamy. Już Betlejem, domki z brzegu. Pójdę poszukać noclegu. Zostań, Mario, zaraz wrócę.
Kto tu się po nocy włóczy? Hałasuje ze snu budzi?
Otwórzcie nam, dobrzy ludzie. Dajcie nocleg, choćby w sieni, jesteśmy bardzo strudzeni. Z Nazaret daleka droga, otwórzcie nam w imię Boga.
Tu nie zajazd, nie gospoda. Izba ciasna, mąż w łożnicy, nie kołaczcie po próżnicy.
Ja gdziekolwiek, ale ona. Moja żona i nie żona, Bóg mi oddał ją w opiekę. Jej godzina dziś nadchodzi. Musi spocząć, co jej rzeknę. Dla serca nie ma przestrzeni, byle kącik, nawet w sieni.
Powiedziałam i nie zmienię.
Cóż, Józefie, odmówili.
Ludziom zabrakło miłości. Serca ich jak zimne głazy.
Nie trzeba się na nich złościć. Biedni są, nie miej urazy. Moc najwyższa ich przetworzy i ożywi duchem Bożym.
Bóg dał mi w opiekę Pannę Maryję. A ona, biedactwo, już ledwie żyje. Buty pogubiła, suknię podarł wiatr. O mój Panie Boże, jak iść przez ten świat? Tu zapukam i poproszę.
Kto tam się po nocy włóczy?
Zamknij drzwi na siedem kluczy.
Spać nie dają włóczy kije.
Przyjmijcie Pannę Maryję. Dajcie nocleg, nawet w sieni, jesteśmy bardzo strudzeni. Z Nazaret daleka droga, otwórzcie nam w imię Boga.
Tu nie zajazd, nie gospoda. Idźcie stąd, bo czasu szkoda.
Ja gdziekolwiek, ale ona. Bóg mi oddał ją w opiekę. Zziębnięta i strudzona, idziemy z dalekiej drogi.
Nie pomoże święty Boże. Drzwi włóczęgom nie otworzę.
Jeszcze czego, co za ludzie, a prześpi się gdzieś w psiej budzie.
Dobrała się nędza z biedą. Łazi taki spać nie da.
Odmówili.
Mówić szkoda. Tu nie zajazd, nie gospoda. Bieda znędza.
Płaszcz dziurawy.
Żeby chociaż łyżkę strawy, żeby chociaż garstkę słomy.
Tu są jeszcze inne domy.
Słyszysz, grają, jeszcze nie śpią.
Powiedz im, że jesteś cieślą, że odwdzięczysz się jak trzeba za ten kąt i kromkę chleba, że zapłacisz swoją pracą.
Może przydam im się na co.
Nie usłyszą w tym rozgwarze. Hej, otwórzcie, gospodarze! Tylko jedno słowo powiem.
Kto tam przyszedł?
Jakiś człowiek.
Jakiś obcy u drzwi stoi, a w tym domu sami swoi. Córka wyszła za celnika. Hej muzyka, graj muzyka! Gości u nas bardzo wiele.
Nie przychodzę na wesele.
No i słusznie, przyjacielu, trzeba być w butach na weselu.
Jestem cieślą.
Proszę cieśli, może byśmy domek znieśli? Cieśla nam zawraca głowę, posłać cieśle na budowę.
Niech się cieśla tu nie pęta.
Nie wpuścili cię bogacze, tylko wiatr nad nami płacze. Tylko wiatr i nikt już więcej. Żeby chociaż ogrzać ręce, tak niewiele nam potrzeba.
Żeby chociaż kromka chleba, choćby okruch. Serce boli, na dnie tylko grudka soli.
Patrz, Józefie, tam stajenka stoi przed nami w oddali. To dar miłości Ojca, co się nade mną użalił. Nad moją świętą godziną, odtąd, nim wieki przeminą i wieczność zamknie swe wrota, ta stajnia będzie świątynią.
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Zapisano w rozdziale drugim Ewangelii według świętego Łukasza.
W Betlejem, w małej stajence, nocą, gdy świat spał cały, Najświętszej Maryi Panience narodził się Jezus mały.
Narodził się Pan, nasz Zbawiciel, objawił się nam. Odkupiciel, Bóg człowiek. Chwała Pana, blask nad Judeą, gloria, gloria in excelsis Deo. Chwała Pana, blask nad Judeą, gloria, gloria in excelsis Deo.
Stajenka i żółw, znak Jezusa, uniżył się Bóg, choć nie musiał Betlejem. Chwała Pana blask nad Judeą, gloria, gloria in excelsis Deo. Chwała Pana blask nad Judeą, gloria, gloria in excelsis Deo.